Nie?
Serdecznie Was wszystkich witam. Otóż zostałem poproszony, aby coś powiedzieć na temat mojej pasji. W momencie, kiedy wstępowałem do zgromadzenia, zauważyłem, że jest ono bardzo uniwersalne. To znaczy, że każdy może robić to, co chce. Mam nadzieję, że prowincja mi to wybaczy, to słowo. Myślę oczywiście pozytywnie. Otóż mówiąc, każdy może robić to, co chce, oprócz tego, że w naszym charyzmacie jest głoszenie Bożego Słowa, to mamy też czas i miejsce na jakąś swoją pasję. Ja chciałbym się pochwalić pasją, którą mi przekazał mój dziadek. On był stolarzem i całe życie coś konstruował i budował. Ja mi się właśnie udało skonstruować taki ulik, który będziecie mogli sobie zobaczyć. To jest ulik poglądowy. Można go otworzyć i zobaczyć, jak pracują i jak żyją pszczoły, bo pszczoły to jest moja kolejna pasja. I chciałbym Was teraz zaprosić do następnego segmentu, gdzie wyciągnę gotowy plastr z pszczołami. Tutaj mamy słoik litrowy miodu z eleganckim miśkiem. Wiecie, ile musi pszczoła odwiedzić kwiatów, żeby uzbierała taki słoik miodu? Około 5 milionów. Zapraszam Was do ula. Pszczoły są bardzo łagodne, ale jestem z jednym z nielicznych pszczelarzy, którzy mają alergię na pszczeli jad. W związku z tym zawsze idę do nich ubrany. To jest tak zwana powałka. W lewej ręce mam dłuto pszczele, a prawej miotełkę. Jak widzicie, pszczoły kompletnie nie atakują. Mogę z nimi robić to, co chcę. Tak jak w charyzmacie naszego zgromadzenia. Teraz spróbuję wyciągnąć jedną ramkę. O. Tak wygląda ramka z pszczołami. Można sobie je wziąć w rękę. Spróbuję pociągnąć jeszcze jedną ramkę. Gdzie są larwy? Może się nawet uda znaleźć matkę. Matka jest bardzo ważna, bo składa jaja dziennie nawet do 2000 i ona żyje z pszczół najdłużej, bo około 5 lat. A normalnie pszczoła żyje 5 tygodni. Tutaj widzimy już larwy i z tych larw za jakiś czas właśnie będą gotowe pszczoły. Że zachęcam Was serdecznie do tego, żeby też znaleźć swoją pasję. Pszczoły są bardzo pożyteczne. Powiedział Einstein, że po śmierci ostatniej pszczoły nam ludziom zostają tylko 4 lata. Dlatego ważne jest, aby zajmować się hodowlą pszczół. One nam przynoszą miód, wosk, mleczko pszczele, no i oczywiście pszczeli jad. Jak ktoś lubi, zapraszam do ula.
Tutaj jeszcze widzicie poidełko, bo pszczoły też na wiosnę potrzebują dużo wody. W roku mniej więcej jeden ul potrzebuje około 60 litrów wody, także jest to ważna sprawa, żeby o tym nie zapomnieć. I właśnie w ulu też jest taki bardzo przyjemny zapach, że mówi się, że nawet można się leczyć. Jak ktoś jest chory, ma problemy z płucami, to może też właśnie sobie tutaj wdychać ten zapach z ula. Pszczoły, ładnie tu zbierajcie miód, bo jak nie, to wiecie, co was czeka. Pozdrawiam serdecznie.